Drodzy przyjaciele naszego zgromadzenia, u progu świąt Wielkiej Nocy chciałbym złożyć Wam z głębi płynące najszczersze życzenia. Zmartwychwstanie Pana Jezusa to święta nadziei. Żyjemy w świecie, w którym tej nadziei, Bożej nadziei, często brakuje. Wojny, rozłamy, kłótnie, różne ludzkie tragedie, a także nasze rozterki, czasem nieskuteczna walka z grzechem i złem. To wszystko często nas przytłacza i budzi uzasadnione lęki. A zmartwychwstały Pan zaprasza nas, byśmy na te wszystkie ludzkie sprawy, ludzkie nędze spojrzeli po Bożemu, to znaczy z nadzieją płynącą z Jego krzyża i zmartwychwstania. To On jest Panem życia i śmierci. I dlatego, choćbyśmy przechodzili przez ciemną dolinę, nie lękajmy się zła, bo Pan jest z nami. Życzę Wam, byście w te radosne święta na nowo odkryli obecność i działanie zmartwychwstałego w waszym życiu. Wesołego Alleluja!